To bardzo proszę, żebyśmy sprawdzili, czy wszyscy jesteśmy. Zobaczymy zero F, zero E.
No i wiadomo, święty Mikołaj chyba najszczęśliwszy facet na całym świecie, bo potrafił to szczęście jeszcze podarować wszystkim dookoła.
Czyli pamiętajmy, bądźmy dobrymi dla wszystkich. A pamiętajcie, że jeżeli jesteśmy dobrzy dla kogoś, to to dobro do nas wraca w postaci prezentu.
Czyli jeszcze na dzień dzisiejszy i na wszystkie dni, które nam teraz będą towarzyszyły do Bożego Narodzenia, postanowienie jakie nasze od serca. Jesteśmy coraz lepsi, staramy się być jak najwspanialsi dla wszystkich kolegów, koleżanek.
Ej, widać, jak wali w kosy. Wow.
O, cześć! Już wstałaś? Jak zdrówko?
Oj, niedobrze. Kości mnie bolą. Powłoka pognieciona. Brokat się sypie.
Popatrz na to! Coś nowego!
O, rzeczywiście, nie pamiętam tej sztuki. Uwaga, ludzie!
Przetańczyć z tobą chcę całą noc i nie opuszczę cię już na rok. Czekałam jak we śnie, abyś ty o tym wie. Więc teraz już wszystko wiem. Przetańczyć z tobą chcę całą noc. Na nas zgapił się nowy rok. Każdy o tym wie, że tu też kochasz mnie. Więc wszystkim na złość przetańczmy tę
Witaj, kupa czasu, co słychać? Oj, jak zwykle ten łańcuch. Teraz już spokoju nie będzie. Skończcie wreszcie te powitania. Widać, że to prostaki, tandetne błyskotki. Coś ty powiedziała, ty? Uwaga, spójrz!
Głosy na fujance grał, pasał był jak owce i w żałosie stał. Nagle aniołowie z nieba bieli przysunęli, on wilgotnie spał, gdy spał. On wilgotnie spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam gdzie panienka razem z aniołkami naszym dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś kwita czas. Biegli pastuszki jasną drogą niebo konie na niebie pierwszy gwiazdy blask. Na niebie pierwszy gwiazdy blask. Tu pastuszek głosy, zimne wróżki miał, ale dobry anioł piękne wróżki dał. Wziął pastuszek owce, powiał tak jak wiatr przed siebie, na niebie blask, o gwiazd, o gwiazd. Na niebie blask, o gwiazd, o gwiazd. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam gdzie panienka razem z aniołkami nosił dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś kwita czas. Biegli pastuszki jasną drogą niebo konie na niebie pierwszy gwiazdy blask. Na niebie pierwszy gwiazdy blask.
Boże Narodzenie to przede wszystkim święto zdrowia, miłości i zgody. W dniu tym serce nasze, jeśli o czymś, jeśli coś mają przebaczyć, przebaczają. Jeśli o czymś zapomnieć, zapomną.
I niech Boże Narodzenie będzie w naszych domach rodzinnych, naszych szkołach i zakładach pracy. I wszędzie tam, gdzie jest człowiek, podnieś rękę Boże dzieciom i błogosław nam. Wszystkiego dobrego.
Mamy prezenty dla specjalnych solenizantów. Mamy tak Mikołajów? To zapraszamy wszystkich chłopców, no chyba że jakaś dziewczynka ma drugi Mikołaj. Zapraszamy wszystkich Mikołajów po imieninową niespodziankę. Zapraszamy. No, już jeden Mikuś jest.
Andrzej.
Mikołaj.
Jeszcze jeden.
Andrzeju, Krzyczek starszy. Piękniejsze prace. Czyli mamy pierwsze miejsce w mikołajkowym konkursie plastycznym otrzymuje Jakub Gabrych. Zapraszamy Kubusia. Kubuś. Zapraszamy. Tutaj Mikołaja. Brawa dla Kubusia, bo taki nieśmiały. Kubuś.
Moi drodzy, słuchajcie, zbliża się czas świąt Bożego Narodzenia i jest to czas miły dla wszystkich. Dzieci cieszą się, bo przyjechał Święty Mikołaj, będą prezenty, będą kolędy, będzie miło i świątecznie. Ale jest to również czas dzielenia się, dzielenia się z najbliższymi, dzielenia się z tymi, których mamy wokół nas. Jest to również czas dzielenia się ze zwierzętami, bo wszak zwierzęta to nasi przyjaciele. Oni również są blisko nas.
Kochani, kto się podzieli z pieskami, z kotami, z przytuliska? Rączka w górę. Brawo, brawo! Każdy niech coś odłoży od siebie i przyniesie dla tych biednych piesków. A kto ma z was pieski albo kotki w domu? No proszę, wszyscy macie, więc co, podzielimy się ze zwierzątkami? Tak!
Brawo! No kochani, ja was teraz chciałem przywitać, bo wyście mnie tak ładnie tutaj oklaskami przywitali. Myślę, że przedstawiać się nie muszę, każdy z was mnie zna, tak? Kto ja jestem? Święty Mikołaj, dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina. Czeka
Głośno.
Synowi na to swobodzi, anieli grają, króle witają. Bydlęta czekają, hurra, hurra, ogłaszają. No jesteście niesamowici śpiewacze!
Brawo dla was.
Brawo dla was wszystkich! Dwie serdecznie.
zero E,
Zero E.
zero E
O, zero E. Proszę bardzo.
i zero F.
Proszę.
O, uwaga, uwaga, uwaga.
Co jest? O, no, rączkę to. O, o, brawo, brawo. A skąd wy macie taką panią? Ona chyba się zestarczy z Mikołaja. Kochani, obiecuję, że za rok was znowu odwiedzę. Jesteście naprawdę bardzo, bardzo grzeczne, ale mam do was jedną prośbę. Nie zapomnijcie o tych biednych pieskach, kotkach z przytuliska. Niech każdy o nich pamięta, a wy też dla swoich rodziców na gwiazdę bądźcie dobrzy, nie przeszkadzajcie, pomagajcie mamie, tacie i życzę wam zdrowych, wesołych i spokojnych świąt. Do zobaczenia za rok. Żegnam was, cześć.
Dziękujemy bardzo.